Tadeusz Rzepecki.
Prezes Izby Gospodarczej Wodociągów. Proszę Państwa, targi wod-kan wrosły już w tradycję naszych spotkań wodociągowo-kanalizacyjnych. Jest to wielkie święto. Jest to spotkanie wszystkich przedsiębiorstw wodociągowo-kanalizacyjnych, przedstawicieli tych przedsiębiorstw, specjalistów z producentami wielu maszyn, urządzeń, które stosujemy na co dzień w naszej praktyce wodociągowej i kanalizacyjnej. W tym roku targi zgromadziły trzystu sześćdziesięciu pięciu wystawców i targi są rzeczywiście targami międzynarodowymi, ponieważ zgromadziły się tutaj firmy z wielu państw Europy, między innymi z Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii, Portugalii, Austrii, Czech i Litwy. Na targach oferowanych jest bardzo wiele nowoczesnych technologii. Wszystkie te technologie, urządzenia, maszyny zostały ocenione przez zespół komisji, która na jutrzejszej gali targowej będzie przedstawiała swoje wyniki konkursu, który został zorganizowany przez Izbę Gospodarczą, przez organizatorów targów. Będziemy mieli okazję także poznać wyniki najlepszych stoisk ocenionych przez zespół wybrany spośród y, zarówno członków Rady Izby, jak i osób specjalistów branżowych. Możemy przystąpić do oficjalnego otwarcia dzisiejszych targów. Wobec powyższego dwudzieste pierwsze targi wod-kan uznajemy za otwarte.
Dwudzieste pierwsze targi wod-kan uważamy za otwarte.